Siemanko, ja jestem Dawidox, a dzisiaj ze mną jest...
Na ostro, z pieprzykiem lub też na słodko, czy leżąc, czy też na stojąc, siedząco. Tak jak tylko zechcesz, dziś zrobimy to słodko. Ostro, z pieprzykiem lub też na słodko.
Siemanko, ja jestem Dawidox, a dzisiaj ze mną jest...
The gameplay.
I dzisiaj gramy sobie w mapkę Mirror's Edge 2.
1, 2.
I przeczytam szybko zasady. Nie niszczymy żadnych bloków, używamy teksturpaka, my nie używamy. Mamy sobie wziąć 4 piecyki, te wagoniki. Mamy grać na PC fullu, właśnie to zrobiłem. I to tyle, i mamy się świetnie bawić. Więc ja biorę sobie 4 minecarty i
Tak. To brzmiało, jakbym srał.
idziemy.
A, nie trafiłem. Wiesz, że tu wystarczy skoczyć na ten klocek? Wiesz, że to tam prawidłowo trzeba by było tak przejść?
Ja rąbię! <laughs> Ej, lol, rzeczywiście. Ja myślałem, że to ten, że to tam trzeba.
No ja też.
Dobra, teraz tu. Co ty robisz?
No nic, nic, nie bijemy się.
Dobra.
Co ja żem zrobił?
Tepnij się.
Przecież jestem tu.
Aha, lol.
Tylko <laughs> po prostu nie nacisnąłem W i skoczyłem.
Aha. Dobra, wyszłem na górę. Tu mam jakąś dziwną czerwoną pochodnię. Wow.
Aha, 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 aha.
There's nothing here. Dobra, dobra. Idziemy dalej. Idzie.
Jo, nie, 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 uciekło.
Coś ty zrobił! Coś ty... Dobra, skaczemy tam, walić to, skaczemy tam.
Pam, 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 pam.
Skaczemy. Pam, para, pam, param, pam! Pam, param, pam! A gdzie to trzeba było wskoczyć?
Na dół.
Aha, dobra. Aha, tutaj, lol. Dobra. Teraz...
Czyn, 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 czyn.
Ej, wiesz, ja teraz jestem... Nie wiem, gdzie teraz mam iść.
Do takiego domku. Tutaj. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Aha.
Wyciszył się.
Dobra, zepsuło mi się mikro przez chwilę. Dobra, już jest...
Co ja zrobił?
Już jesteśmy.
Tutaj za chwilę widziałem u kogoś na chyba jak oglądałem ten, jak tą mapkę brałem, to widziałem, że tutaj gdzieś był taki błąd.
Okej. W mapie?
No, <laughs> akurat ten moment ten i tutaj gdzieś był błąd i wiem, co trzeba zrobić.
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś? Ja jestem już w takiej wodzie dziwnej. Spływam.
Żelazu. Ja jestem na dole.
Tak? Czekaj, bo ja spływam tą wodą. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jestem, dobra.
Patrz się tam na tą wodę, na tą wodę patrz.
Którą wodę?
Tutaj patrz się na tą wodę cały czas.
No, ja rąbię!
Sorki. Dobra, patrz się tam.
No patrzę się. Wow!
Wyciszył się znowu.
Dobra, znowu mi się zbagowało mikro.
Wytniesz to, nie?
Nie. Dobra, idziemy.
I gdzie ja się wskoczył?
Ja rąbię, jak tyś to zrobił?
Ale to trzeba było tam wskoczyć.
Ja rąbię, no to, ale tak czy siak tam dojdziesz chyba właśnie.
To tutaj. O dobra, jestem. Skoczyłem. Tam z góry.
Aha, nie, bo to... Aha, tu się...
Ja walę, aż mi zlagowało Minecrafta.
Aha. Lol, mi też przez chwilę, dobra, idziemy. Teraz co? Teraz... Aha, tutaj <laughs> lol, różowy.
Różowe.
Tef, no te... Masz game moda, włącz to.
Nie mam, mam goda.
Nie da się tu mieć goda.
Da się.
Jak?
Tak.
Komendę jaką?
Jestem wyjątkowy.
No ja rąbię, ej, czekaj.
Chodź, jaki skok będzie.
Wiesz, że to na game mode 0 trzeba przechodzić, a ty tego nie
Pum, pum, pum. No, a ja przychodzę.
Co i o co tu chodzi? Dzięki, dobra. Teraz tak, jakoś tu mam wejść. I co teraz? Rąbaczu, co teraz? Hop. Je. Nie wiem, czy to o to chodziło, chociaż można było chyba tu doskoczyć.
Tak oto.
Dobra, idziemy. Bum, bum, bum. Jestem! Dobra. Czekaj, mikro trzeba poprawić, dobra. Idziemy. Halo. Dobra, jest. I teraz co teraz? Tu jump?
Ej, jak ja to dobrze rozumiem, to w Mirror's Edge'u ci pokazywało ten, że czerwony kolor to tam, gdzie masz dojść. Ten wzrok sprintera.
Tak. Wzrok sprintera, coś takiego. I to ci pokazywało, gdzie...
No.
Gdzie masz iść?
Pam para pam pa pam.
Pam, para, pam, para.
Nic się nie stało właściwie.
A tu pisze, że to jest Mirror's Edge 2, czyli to pierwsza część mapy też była tutaj.
No, mam, no chyba tak, nie wiem. Ej, tu się nic nie stało. Nie wiem, trzeba tu chyba skoczyć.
Nie, nie, czekaj.
Aha, tutaj jest woda, musisz do niej skoczyć.
No! Ja rąbię.
Musisz trafić do wody.
T, P, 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 nie mnie.
Ale ty musiałeś trafić, tutaj była woda. Widzisz, tu musiałeś trafić.
Aha, dobra, wezmę wagoniki tylko, dobra. I co teraz mamy tutaj? Czemu tak szybko idziesz do góry?
A, bo ja mam super, super szybki speed. <laughs>
Czekaj na mnie, bo ja powoli się wdrapuję.
I teraz jakbym był takim hamem, to wiesz, co bym zrobił?
Co?
To co właśnie zrobię.
Ale niestety tego nie zrobisz, bo już jestem w budynku. Czemu tu jest...
Oszukałem system.
Czekaj, czekaj, tu może w tych obrazach jest ukryta ta. A nie, jednak nie. Więc ja już jestem po krótkim cięciu. Dobra, biegniemy.
<laughs>
Bum, bum, bum.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, bo ci stanie.
Czekaj, czekaj, stój! Ja robię. Co te płytki są?
Jestem proparkurowcem, yo, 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 yo.
Tu jest jakaś dźwignia, ja ją przesunąłem.
Ja ją pierwszy przesunąłem.
Świnka w tym Minecrafcie. Lol, co ona tu robi?
Nie wiem.
O, ale o co tu chodzi w tym levelu?
Trzeba przejść.
Ja rąbę. O, fajnie.
<laughs> Ja walę. Ale żem zdupnął.
Dobra, tu mamy chicken.
Tak. Znam jeszcze fajnego escape'a, którego będziemy mogli nagrać.
Power switch!
Lol, ale bym se...
Ja rąbę, jakie lagi.
No.
Co się stało? Jak już klikłem guzik i...
Nie wiem.
Wszędzie...
Ale miałem laga. Aha, bo się pistony odsunęły.
Możemy...
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Aha. I co tu jest? Wii, jep.
Labirynt.
Nie.
Tak.
To jest dziwna droga. Co? Fuck. Ja rąbię. Oj, dobra, wyszliśmy gdzieś.
Wyszedłem.
Chyba była jakaś wentylacja. Ej, tutaj jeszcze... Tu jest droga. Aha, dobra, zamknę.
Tu jest. Tu jest przecież.
Tu jest jakiś easter egg.
Ty jesteś easter egg.
Aha, tu jest dziura w schodach,
Dziura w schodach.
jakbyśmy spadli. Ja spadłem, tepnij.
Czemu?
Bo mi się nie chce przejść. Ja robię...
Coś ty zrobił?
Nie wiem.
Tepnąłeś mnie do ciebie.
Nie, ale nie, proszę nie. Nie, nie. Że tu na game modzie, jak nie tepniesz, to ja tu pójdę na game modzie.
No, a ty mnie tepłeś.
Boom. To jest akurat proste. Boom.
Bum, bum.
Boom, boom. Ja rąbię, jaki neon. Nie widzę, żeby na czacie było, że zmieniłeś sobie na zwykły tryb.
Okej, już poszedłem.
Ja rąbię. No ja rąbię! Nie przejdę tego. Ja walę.
Siemanko.
Ja! Jaka wredna świnia. Bum, bum, bum. Dobra, co tu mamy? Jakieś dziwne pomieszczenie, a tu jest dziurka, do której trzeba wejść.
<laughs> Dziurka pieska.
Dziurka pieska. Open the door. Ja rąbię. Co tu mamy? Drugą dziurkę. No i co teraz?
Maluch, maluch, maluch.
Maluch odpalił. Dobra, no i co? Jesteśmy w jakim...
No i gówno.
No i dobra, wyszłem na zewnątrz. Teraz wchodzę po drzewu. Ja walę, jaka lampa.
Ja! Co? Co?
Dzika lampa. Wydyma...
Tańcujemy labada, labada, labada.
<laughs> Ja rąbię. Labada. Ja rąbię. No i co teraz? No ja walę, baguje się. Nie! Tańcujemy labada, labada, labada. Wszyscy tańcują labada, la la labada. Dobra.
O, dziękuję. Gdzie ty jesteś?
Włącz tego flya dla mnie.
Nie, ja nie gram. Koniec.
Co? Nie! Proszę nie! Nie rób mi tego. Nie! Już włączyłem game moda, tak? Spokojnie. Spokojnie. Nie! Rozłączył się. Jo. Boże, co ja napisałem? Zadzwoń, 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 proszę, zadzwoń. Jest! No. Więc Kwark już jest z nami, tak?
Nie. Dobra, ja idę, cześć.
Nie! Jak to idziesz?
No idę.
Gdzie?
Daleko.
Ale co, nie nagrywamy już?
Nie.
To będzie pierwsza część, nie?
Nie.
Więc to byłby koniec pierwszej części Kwarki, gdzie nie...
A nie przechodzimy dalej?
No ale mówisz, że gdzieś idziesz.
Żartowałem.
Ja rąbię, dobra.
Ale to i tak pierwsza część.
Aha, więc tutaj kończymy pierwszą część mapy The
Jak mnie uderzysz, to kończę.
Mirrors. Dobra, nie uderzam już. Nie! Jest. Pam, param, pa. Jaka świnia!
Jak mnie uderzysz, to wychodzę.
No, nie uderzę. Nie, nie uderzyłem.
Dobra, więc dzięki za oglądanie tego pierwszego Escape'a Mirror's Edge.
Nie!
No i widzimy się w drugiej. Cześć!
Trzymajcie się, cześć! To już akurat zrobiliśmy, ja teraz sobie wezmę minecart.
Na Peacefulu?
Ja rąbię, mama przyszła.